Trwa wojna między Autobotami i Decepticonami o minikony. Jeśli Decepticony wygrają, Megatron i jego skorumpowane minikony opanują wszechświat. Jedyną nadzieją Ziemi na pokój są Autoboty. Przygotujcie się na kolejną bitwę. Poświęcenie. Więc nie mamy wyboru? Nie. Jesteś pewien? Tak. Pozostaje więc tylko bezpośredni atak na Autoboty. Jedynie takie posunięcie zapewni ci zwycięstwo. Mój plan przewiduje, że przybędą do nas, więc musimy się przygotować. Wkrótce rozpylacz będzie mój. Przyszykujemy im ciepłe powitanie. Jak sobie życzysz. To twoja ostatnia szansa. Rozumiem. Niebawem odniesiesz zwycięstwo. Czuję to. Cześć, to ja, Red. Autoboty otrzymały informację, że Decepticony są w dżungli. Nie wiedziały, że wchodzą w pułapkę. Mam złe przeczucie. Nie obchodzą mnie twoje przeczucia. Dlaczego nie wzięliśmy rozpylacza? Siedź cicho. Tylko pytam. Wilgoć dobija moje obwody. Żołnierz powinien być cierpliwy. Autoboty denerwowały się. W czasie poprzedniej potyczki z Megatronem Optimus omal nie przegrał. Gdyby nowe minikony nie stworzyły rozpylacza, Decepticony panowałyby już nad wszechświatem. Niestety minikony nie lubiły być wykorzystywane jako broń. Spokojnie, nawet jeśli Decepticony znajdą bazę, obronimy was. Z rozkazu Optimusa jestem za was odpowiedzialny. Nie macie się czego obawiać.
Nie wiem, o co wam chodzi, ale wyjaśnię wam to. Nie macie powodu do obaw. Rozśmieszacie mnie. Nie możemy zmuszać minikonów do walki. Musimy. Nie słuchaliście Optimusa? Decepticony wiedzą, że mamy rozpylacz. Nie wiedzą tylko gdzie. Nieprzyjaciel będzie ostrożny. Boją się naszej broni, więc możliwe, że wygramy, nie oddając nawet jednego strzału. A jeśli dowiedzą się, że nie chcemy jej użyć? Dlatego macie trzymać gęby na kłódkę. Obyś miał rację. Optimus wie, co robi. Inaczej nie zostawilibyśmy nowych minikonów w bazie. Nie podoba mi się to. Siedzimy tu jak na strzelnicy. Namiar. To Krzykotron. Mamy gości. Widzę go. Nie strzelać. Niech wykona pierwszy ruch. Gwiezdny miecz. On go dostał? Nadchodzę. Już po was. Pokażcie się, tchórze. Stańcie do walki z najpotężniejszym Decepticonem we wszechświecie. Musi mieć straszne kompleksy. Sam nie da nam rady. Jest głupi. Mając gwiezdny miecz, wierzy, że jest niepokonany. Mówiłem, że to głupek. Długo mam czekać? Zaraz was wykurzę. Ruszamy. Pokażcie się. Twój plan przewidywał, że wyjdą. Cierpliwości. Zaraz uciekną przed ogniem. Wtedy będą musieli użyć rozpylacza. Czekam. Pora sprowadzić go na ziemię. Do roboty.
Jet Optimus, transform!
I've locked onto one of them, and it appears to be Optimus, sir.
Zdaje się, że namierzyłem Optimusa.
Excellent. Shockwave, after him!
Falotronie, atakuj.
Yes, Megatron.
Just hang on a minute, Megatron, sir.
Chwileczkę.
It appears Optimus doesn't have the Requiem Blaster with him.
Optimus nie ma rozpylacza.
What's that?
Jak to?
Then the others must have it down there.
Ma go ktoś inny.
Shockwave, flush those cretins out of the forest.
Falotronie, wykurz tych cymbałów z lasu.
Yes, Megatron. Once we've located the blaster, I'll personally finish this little battle.
Kiedy znajdziemy rozpylacz, osobiście zakończę bitwę.
But right now, our focus must be on finding it, so tell Starscream to get to work or else suffer my wrath.
Niech Krzykotron go poszuka, inaczej pozna mój gniew.
I'm on it, sir.
Wait, it's just Minicons firing at us.
Strzelają tylko minikony.
Yeah, but it still stings pretty good.
I tak boli.
Come on, let's go! Huh?
As far as I can tell, neither Hotshot or Blur have the blaster either.
Ani Piorunos, ani Blur nie mają rozpylacza.
What about Scavenger or Smokescreen?
A grabarz albo ochroniarz?
Uh, I'm not talking to you, Eraserhead.
Nie gadam z tobą, czubku, tylko z Megatronem.
I'm talking to Megatron, so butt out, will you?
You mind your rank, Demolisher.
Nie obrażaj starszych rangą.
Now keep looking.
Szukaj dalej.
We have a mission to accomplish.
Musimy wykonać zadanie.
I quite agree, Megatron, sir, and I'm confident we'll find the Requiem Blaster.
Zgadzam się. Na pewno znajdziemy rozpylacz.
Isn't that right, Demolisher?
Prawda, Demolatronie?
Are you even listening to me?
Słuchasz mnie?
Would you please concentrate, Demolisher?
Skup się.
We have business to attend to.
Czeka nas misja.
Uh, yes, sir. Right.
What a moron.
Co za głupek.
Hmm. I wonder what Starscream's doing down there.
Ciekawe, co robi Krzykotron.
Fighting Optimus?
Walczy.
That fool! I told him to leave Optimus for me!
Kazałem zostawić Optimusa mnie.
Is it me, or can't anyone around here follow a simple order?
Nikt już nie potrafi wykonać prostego rozkazu?
The reason I gave that simpleton the Star Saber's sword was to draw the Autobots out into the open, so they'd be forced to use the Requiem Blaster against us.
Dałem temu idiocie miecz, żeby wyciągnął autoboty na otwarte pole, gdzie musiałyby użyć rozpylacza.
Now that mutant thinks he can defeat Prime all by himself.
Zgniłek myśli, że pokona Optimusa?
It looks like this is your final showdown, Optimus Prime.
Wybiła twoja ostatnia godzina, Optimusie.
I don't think so, Starscream.
Nie wydaje mi się.
Not against this!
Nie masz szans.
Would someone please tell me what's going on?
Co tam się dzieje?
Yeah, we can't see a thing through this rain.
Przez ten deszcz nic nie widać.
Hmm. Something is just not right here.
Coś tu nie gra.
Why don't they attack?
Dlaczego nie atakują?
They have the power to turn this battle around, but yet they're hiding like scared children.
Mogą wygrać, a chowają się jak dzieci.
Transform!
Now what?
I'm going in for a look, Megatron, sir.
Co znowu? Lecę na zwiat.
Uh, Fred, do you mind?
Sorry.
Przestań.
Hey, how come our monitor crashed?
Co się stało z monitorem?
Oh, oh, look! I think someone's messing around with the camera, guys.
Ktoś bawi się kamerą.
Huh? Oh, this is starting to get freaky.
Dostaję gęsiej skórki.
Guys, look, look, look!
Spójrzcie.
Huh? Let me check. The switcher must be on the fritz.
Może wystąpiło zwarcie.
Huh?
It's not responding.
Przełącznik nie reaguje.
Surprise.
Niespodzianka.
Sideways.
Krętacz.
Go ahead and make your move, Optimus.
Walcz, chyba że się boisz.
Unless, of course, you're afraid of the Star Saber.
You don't get it, do you?
Nic nie rozumiesz.
Uh, get what?
All right, you defeat me. Then what happens?
Co będzie, jeśli mnie pokonasz?
Have you really thought it through, Starscream?
Przemyślałeś to?
Then the Decepticons win.
Decepticony zwyciężą, a co?
What's your point? Oh, I get it now, Optimus Prime. You're just stalling me for more time.
Wiem, próbujesz zyskać na czasie.
Well, to answer your question, when I win, it's the end of you pathetic Autobots, and Megatron will rule the universe like it should be.
Kiedy wygram, nastąpi koniec żałosnych Autobotów. A Megatron zapanuje nad wszechświatem.
We Decepticons have always been at war against you, and now it ends here with your defeat!
Decepticony od wieków toczą z wami wojnę, ale teraz wreszcie nastąpi koniec.
This isn't about you and me, it's about control over the Minicons, who have no interest in fighting.
Nie chodzi o nas, tylko o minikony, które nie chcą walczyć.
On either side.
To nonsens.
Nonsense! The Minicons are mere pawns in this war, and you know it!
Minikony są tylko pionkami. Dość gadania.
I've had enough of your lies!
Teraz z tobą skończę.
It's time to end this once and for all! You're going down!
Transform!
There shall never be peace in this universe.
Wszechświat nigdy nie zazna spokoju.
There must always be war.
Wojna będzie zawsze.
Uh, who, who said that?
Kto to powiedział?
Ah, Sideways. Yeah, I should have known.
Krętacz, wiedziałem.
Wait a minute.
Zaraz.
Was that really him, or was it all in my head?
Czyżby halucynacje?
<clears throat> That's it. It was just a hallucination.
Na pewno.
<laughs> All right, time to put a stop to Starscream.
Muszę powstrzymać Krzykotrona.
He's playing way over his head.
Przegina.
Transform!
Where in the world's my blaster?
Gdzie mój rozpylacz?
Does nothing sink into your thick skull?
Nic nie dociera do twojej łepetyny?
Is that the best you can do, Prime?
Tylko na to cię stać?
This is gonna be easier than I thought!
Zwycięstwo mam w kieszeni.
My mission is to liberate the Minicons, and they make up the Star Saber.
Moim zadaniem jest uwolnić minikony, także te, które tworzą miecz.
Then come and get it!
Weź je sobie.
Forget the Minicons!
Zostaw minikony.
Enough talking!
Dość gadania.
Let's finish this! It's over, Optimus! What? Runway! Sonar!
Co jest grane?
Jetstorm! What's going on here?
Głupie minikony.
I'm your master!
Rozkazuję wam atakować.
You stupid Minicons! I command you to attack!
I told you the Minicons weren't built to fight.
Nie są maszynami bojowymi.
Don't worry, I'll get it to work, but first I'll finish you off!
Już ja je zmobilizuję, ale najpierw załatwię ciebie.
Shockwave! Cyclonus!
Falotronie, cyklotronie, pomóżcie!
I could use a little help over here!
Come on already!
Ruszcie się. Za chwilę wygram wojnę w pojedynkę.
All by myself! You finally made it,
Nareszcie.
Sorry for the interruption, Starscream, but
Przeszkodziliśmy? Byliśmy akurat w okolicy.
drop by.
But where's my guys?
A gdzie nasi? Zostałeś sam, twoi kumple czmychnęli do domu. Musisz więc walczyć w pojedynkę.
I suppose that means it's you against us.
I don't believe a word of this.
Nie wierzę, kantujecie.
You're just messing with my head, aren't you?
Po co?
So why would we do that? If anyone was messing with your head,
Jeśli już ktoś kantował, to ten twój tępy szef Megatron.
Megatron.
Nie chciałbym być na twoim miejscu.
You're lying.
Kłamiecie.
You're trying to It won't work.
Chcecie mnie zastraszyć.
Never! Shockwave!
Falotronie, cieniu, cyklotronie, Megatronie.
Megatron! Demolisher! Anybody!
Dlaczego mnie zostawiliście? Mamy kłopot. Megatron atakuje bazę. Krętacz powrócił. Jesteś pewna? Czujniki ich nie wykryły. Znaleźli ochroniarza.
Oh no.
To był podstęp. Megatron od początku planował atak na bazę. Naprawdę zostawili Krzykotrona. Wracajmy.
Yes, sir.
Dlaczego mnie zostawiłeś, Megatronie?
Why? Why?
Transformers.
Ale nabałaganili.
Hello? Can anyone
Słyszy mnie ktoś?
Yeah.
Jesteśmy tutaj. Już myślałem, że nie przyjdą. Jesteście cali? Głodni. Alarmus kazał nam się ukryć. Decepticony znały nasz system bezpieczeństwa na pamięć. Przez krętacza. Zdrajca.
So where is Red Alert?
Gdzie Alarmus? Wskazał nam kryjówkę i odszedł.
The first thing we have to do is find him.
Znajdziemy go. Spychaczu, zostań z dziećmi.
No problem, you
Możesz na mnie liczyć.
Come on, Min, there's no time to waste.
Nie ma czasu do stracenia.
Okay, just remember to keep quiet.
Siedźcie cicho, obronię was. Tylko róbcie, co mówię.
Get to you little guys, you got it? But you have to follow my instructions to the letter, okay? Whoa, I told you to keep it down.
Nie hałasujcie.
Hey, for the first time,
Pierwszy raz zrozumiałem każde słowo.
You said to me.
Megatron!
Ah, yes, there's those naughty little Requiem Blaster Minicons.
Nareszcie znalazłem minikony rozpylacze.
Hmm? I have a suggestion, Megatron. If the Autobot hands over the Minicons, we let him go.
Może jeśli Autobot je wyda, puścimy go wolno.
But if he resists, well, ah, I'll leave his fate in your hands.
Jeśli stawi opór, zostawię go tobie.
<laughs>
No deal, Decepticon scum!
Nic z tego.
Optimus ordered me to protect them at all costs, Megatron.
Optimus kazał mi bronić ich za wszelką cenę.
And that's what I'm gonna do!
I tak zamierzam zrobić.
Bad decision.
Błąd.
Now you must pay for your blind allegiance to that pathetic Optimus Prime.
Zapłacisz za swoje ślepe posłuszeństwo.
Bring it on!
Stawaj.
I'm sorry.
Wybacz.
It's okay. You held them off as long as you could, but now we're here to help.
Zatrzymałeś ich. Teraz nasza kolej.
They overpowered me, Scavenger.
Powalili mnie.
For a while there, I thought I could hold my own, but then...
Myślałem, że wytrzymam.
Now what?
Co teraz?
I don't know.
Nie wiem.
We fight back.
Walczymy.
Optimus, sir, you're back!
Optimusie, wróciłeś.
Time to do some damage!
Pora się odegrać.
I don't have time to play games, you annoying little Autobot.
Nie mam czasu na zabawę.
Now get out of my way, because I believe those three Minicons are mine.
Zejdź mi z drogi, te minikony są moje.
Smokescreen!
<laughs> I could never have imagined victory was going to be this easy.
Nie przypuszczałem, że zwycięstwo przyjdzie tak łatwo.
Smokescreen! Megatron is gonna pay for this.
Megatron zapłaci za to.
You talk pretty tough, kid, but can you back it up?
Poprzesz słowa czynami?
Oh no! They've got the Requiem Blaster!
Zdobyli rozpylacz.
You know, when I think about it, it always amazes me how three harmless Minicons can transform into such a powerful weapon of mass destruction.
To zaskakujące, że trzy nieszkodliwe minikony potrafią zamienić się w tak potężną broń masowego rażenia.
Three innocent androids.
Niewinne androidy za chwilę zmienią bieg historii.
And they alone are about to change the course of history forever.
This war is over!
To oznacza koniec wojny.
Not if I can help it!
Niedoczekanie.
If you think this war is over, Megatron, you're sadly mistaken because I'm only getting warmed up.
Mylisz się, Megatronie, to dopiero rozgrzewka.
Smokescreen!
Incredible.
Niesamowite.
I've never seen another weapon like it in my entire life.
W życiu nie widziałem takiej broni.
Now it's your turn, Optimus Prime!
Twoja kolej, Optimusie.
Not so fast!
Nie tak szybko.
Huh? Smokescreen!
Uh, Megatron, sir, might I suggest we make a hasty retreat, seeing as you have what we came for?
Megatronie, wycofajmy się, skoro już masz to, po co przybyłeś.
<laughs>
Yes.
Trafna sugestia.
An excellent suggestion, Thrust.
Odwrót.
Smoke screen!
We've gotta... Huh? Smoke screen.
Okay, now take it easy, soldier.
Spokojnie.
I tried
Broniłem minikonów.
to protect the Minicons for you, sir.
I know.
Wiem.
We'll never forget you, soldier.
Nigdy cię nie zapomnimy.
This was the first time I had ever seen Optimus show so much emotion.
Pierwszy raz widziałem, by Optimus okazał uczucia.
I realize now, even Autobots can feel pain.
Teraz wiem, że nawet autoboty czują ból.
And for the first time, I understood that for him, this battle was personal, and he was out for revenge.
Wiedziałem, że potraktował to osobiście i pragnął zemsty.
At any price.
Za każdą cenę. Opracowanie wersji polskiej Artur Nowak. Czytał Radosław Popłonikowski.